Dzieci się już budzą, słychać szum liści i traw. Ptaszkowie malutcy powrócili do swych ptasich spraw. Świergot, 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 ćwir, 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 turli, luli, kwil, kwil, kwil. Świergot, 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 ćwir, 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 turli, luli, kwil, kwil, kwil.
No, nasza muzyka jest skierowana w zasadzie do wszystkich słuchaczy. Tak staramy się spełniać my jako artyści, przemycając cały nasz dorobek i wszystkie nasze fascynacje z dawnych lat różnymi stylami muzycznymi. I to wszystko wkładamy właśnie w ten zespół.
Skąd pomysł na taki projekt?
No właśnie z potrzeby serca w zasadzie, bo Karolina jest mamą i sama zauważyła, że jest potrzeba wartościowej muzyki dla dzieci, tworzenia takiej muzyki, a ja z kolei zauważyłem, że dlaczego też rodzice mają się nie bawić na tych koncertach, tylko że im też należy się przecież kawał zabawy, a jak ktoś jest rodzicem, to doskonale wie, że ile czasu i poświęcenia wymagają dzieci i jak bardzo jest to czasochłonne, więc skoro idą już na dziecięcą imprezę,
Niech korzystają.
to mogą też tańczyć z nami i się dobrze bawić i to się udaje.
Leć, fruń, biegaj, skacz, płyń jak rzeka, sercem patrz. Leć, fruń, biegaj, skacz, śmiej się, złość się, czasem płacz. Leć, fruń, biegaj, skacz, płyń jak rzeka, sercem patrz. Leć, fruń, biegaj, skacz!
Ja słuchając części piosenek muszę przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Przede wszystkim tego, jak ogromnie trzeba dbać o poprawność językową i dykcję przy śpiewaniu tych utworów. To chyba sami sobie wysoko postawiliście poprzeczkę.
Zgadza się. Chrząszcze, chrabąszcze <laughs> są taką naszą lekcją logopedii z dziećmi, z rodzicami.
Dokładnie tak.
Tak, lubimy zabawy językowe.
Przyjdzie wiosna, przyjdzie morza, pójdą rzeki, het do morza. Przyjdzie wiosna, przyjdzie morza, pójdą rzeki, het do morza. Przyjdzie wiosna, przyjdzie morza, pójdą rzeki, het do morza. Przyjdzie wiosna, przyjdzie morza, pójdą rzeki, het do morza.
Głównie wybieracie takie tematy naturalistyczne, czyli co, propagujecie to, że jednak czas troszeczkę z tą naturą znowu się zaprzyjaźnić?
Absolutnie tak, jest to bardzo ważne.
Zgadza się. To są takie czasy, że wszyscy musimy wrócić do natury i myślę, że tylko natura nas uratuje. Zgadza się.
Mówicie o tym, że rodzice powinni się bawić z dziećmi, ale wy chyba też się dobrze bawicie, zważywszy jeszcze na cały anturaż.
Zgadza się. My uwielbiamy to.
Absolutnie.
<laughs> Uwielbiamy być na scenie, uwielbiamy naszą muzykę i uwielbiamy ją tworzyć, grać i bawić się ze wszystkimi słuchaczami, więc jesteśmy w żywiole.
Kto tworzy stroje?
Chyba ja.
Ja mam wrażenie, że w ogóle wpisaliście się w taki nurt, który się pojawił, bo w zeszłym roku to były czereśnie takiej muzyki właśnie łączącej pokolenia, bo i rodzice się tu świetnie rzeczywiście bawili, ale też dzieciaki. Czy o to właśnie chodzi, żeby to nie były takie klasyczne piosenki dla dzieci?
Tak, właśnie chcemy odejść od takiej infantylizacji muzyki dziecięcej, bo dzieciom należy się po prostu dobra sztuka, dobra muzyka. I nie musimy wcale się dzielić na starszych i młodszych, tylko możemy się wszyscy razem bawić. No i z tego miejsca pozdrawiam zespół Czereśnie. <laughs>
Brzozy, proboszcze, wołki, stoki, motyle, komary, muchy, pająki. Brzozy, proboszcze, wołki, stoki, motyle, komary, muchy, pająki.
Cześć!
Cześć!
Z tej strony zespół Ptaszkowie Śpiewali i serdecznie pozdrawiamy wszystkich widzów telewizji Chrzanowskiej.
Zgadza się. Pozdrawiamy!
Czopra, futra, włosy krzywy, tańczą brzozy i pokrzywy. Czopra, futra, włosy krzywy, tańczą brzozy i pokrzywy.